Witajcie. Ostatnio brałem udział w konkursie Elektryzująca Pasja, na który nagrałem film z waszą pomocą. Co? Chcecie znać wyniki? Otóż nic nie wygrałem, ani nie zająłem żadnego miejsca. Ale film wyszedł mi dosyć ciekawie. Chcecie go zobaczyć? Okej, patrzcie. Być albo nie być. Oto jest pytanie.
No w moim przypadku nie.
Oj, cicho bądź.
Miałeś mi skończyć do kwietnia.
No sorry, ale składasz się już z ponad trzydziestu tysięcy modułów. Spędziłem na robienie ciebie ponad dwieście godzin. Sorry, ale trochę nie mam czasu. Później cię dokończę.
Ale...
Oj, to miał być film o mojej pasji, a nie o tobie. Ciii. Daj ludziom oglądać. Zapraszam na film. Cześć, nazywam się Paweł i mam dziewiętnaście lat, ale w internecie znany jestem jako Vinci. Jak już pewnie widzicie, moją pasją jest origami, czyli sztuka składania z papieru bez użycia kleju i nożyczek. Tak, do żadnej rzeczy, którą wam pokażę, nie użyłem ani grama kleju. Nie jestem zwykłym origamistą, który tylko sobie składa różne rzeczy. Ja jestem internetowym nauczycielem origami. Tak. Samym origami interesuję się od jedenastu lat, ale mój osobisty projekt powstał cztery lata temu. Pewnego dnia stwierdziłem, że skoro umiem już tyle z origami, to czemu nie miałbym zacząć dzielić się tą wiedzą z innymi? I tak powstał Vinci, czyli obecnie najpopularniejszy polski youtuber uczący origami. Na dzień dzisiejszy mam ponad osiem tysięcy widzów i dwa i pół miliona wyświetleń wszystkich filmów. Jestem stuprocentowym samouczkiem. Nie przeszedłem nigdy żadnego kursu na instruktora origami, po prostu sam znalazłem metody, by jak najlepiej uczyć składania różnych dzieł. Z czasem pasją stało się samo nauczanie innych, a nie składanie rzeczy dla samego siebie. Teraz wszystko, co robię, robię dla innych, a nie dla siebie. W mojej pasji chodzi o to, by zarazić jak największą liczbę ludzi i pokazać im origami od trochę innej strony. Ja chcę pokazać wszystkim, że origami nie musi być trudne, jeśli ktoś dobrze ci wytłumaczy.
Jako dobry nauczyciel umiem postawić się na miejscu ucznia i w każdym filmie tłumaczę wszystko takimi prostymi słowami, że człowiek biorący pierwszy raz w życiu kartkę do ręki umiałby zrobić to, czego uczę. Ucząc przez internet mam to ułatwienie, że moja bezpłatna nauka dotrze praktycznie wszędzie i łatwo ją przekazać dalej. Jak każdy nauczyciel ponoszę większe i mniejsze sukcesy. W dwa tysiące czternastym roku zostałem wicemistrzem w origami modułowym, rok później mistrzem origami klasycznego na konkursie w Żarowie. W telewizji ukazał się odcinek programu o mnie.
Na co dzień Vinci zajmuje się origami. Na YouTubie uczy ludzi, jak się to robi.
W ubiegłym roku wymyśliłem i stworzyłem minionki z origami, które odniosły sukces również na zagranicznych stronach internetowych. W tym roku staną się okładką biuletynu origami wydawanego przez Polskie Towarzystwo Origami, ale największym sukcesem każdego nauczyciela jest, gdy uczeń osobiście ci dziękuje, że dobrze nauczasz.
Hej, Kaśka.
Z tej strony Miss Great.
I Kevin.
Dzięki Vinciemu zrobiłam
Takie cuda z papieru.
Łódki.
taką oto gwiazdkę
Tulipany, gwiazdki ninja,
oraz taką przestrzenną figurę.
ptaszka.
Dzięki, Vinci.
Dzięki, Vinci.
Wiadomo jak to jest, że im więcej problemów napotkasz na swojej drodze do sukcesu i przez nie przebrniesz, tym większy jest dla ciebie sukces. Oczywiście ja też miałem problemy. Na początku była to słaba strona techniczna moich filmów, która z czasem się polepszała. Kilka razy nawet zmuszony byłem zawiesić kanał, nie było poradników z przyczyn technicznych. Wszystkie te problemy są już za mną. A teraz jedyny problem stanowi czasem brak pomysłu na kolejny poradnik. Spytacie mnie, dlaczego chcę wygrać. A ja powiem tak. Wygrana powiększyłaby jeszcze bardziej grono mych odbiorców. Mój projekt tak czy inaczej będzie realizowany przez tyle lat, na ile starczy mi zdrowia w życiu, mimo tego, że nikt mi za to nie płaci. I tak będę uczył i udowadniał wszystkim, że origami nie musi być trudne, jeśli ktoś dobrze tłumaczy. Dziękuję za uwagę. I jak? Podobało się? No cóż, co mogę powiedzieć? No nie udało się, trudno, przecież nic się nie stało, ale bardzo dziękuję Wam, że pomogliście, wysyłając mi filmy oraz zdjęcia. Dzięki temu film stał się dużo ciekawszy i nawet mi się lepiej podoba niż film z tamtego roku. To tyle. Do zobaczenia w kolejnym poradniku.